Cześć, witam Was w dniu premiery nowej kamery A osiemset dziesięć od siedemdziesiąt mai. Jest to nowa kamera, kamera cztery K, kamera, która występuje zarówno w secie, jak i bez seta. W secie bardzo fajne zestawienie, ponieważ otrzymujemy nową kamerę tylnią, kamerę R C dwanaście, no i nowością jest to, że nagrywa zarówno przednia, jak i tylnia kamera, nagrywa nam z H D R-em. Dzięki temu jakość obrazu i czytelność tablic jest dużo, dużo lepsza, szczególnie gdy mamy półmrok albo gdy już jest ciężkie warunki, gdzie mamy ciężkie warunki jakby pogodowe, e, na przykład zachód słońca. Miałem przyjemność testować tę kamerę ponad dwa miesiące i powiem Wam, że jest naprawdę super. Jakość obrazu, nie ma się do czego przyczepić. Nowy sensor na pokładzie, sensor Sony Starvis dwa I M X sześćset siedemdziesiąt osiem. Dzięki temu raz, że mamy mniejszy pobór prądu, trzydzieści procent, dwa, że mamy dwa i pół raza większy zakres jakby dynamiczny. Dzięki temu mamy zdecydowanie lepszą jakość obrazu zarówno w dzień i w nocy. Kamera nagrywa w cztery K w trzydziestu klatkach na sekundę albo w sześćdziesięciu klatkach w jakości Full H D. Kamera wygląda w ten sposób, czyli jest praktycznie identyczna jak A osiemset, ale ma inny obiektyw, szerszy, no i troszeczkę bardziej odstający, dzięki temu mamy większy kąt. No i tutaj mamy zamianę gniazd, ponieważ nie mamy już wyjścia mikro, tylko mamy U S B typu C. No i zamiana gniazd, tutaj było wcześniej gniazdo do tylnej kamery na dole, zasilania było na górze, tutaj mamy odwrotnie. No i slot na kartę pamięci. Tutaj mamy slot na kartę pamięci. Pamiętajcie tylko, że przy kamerach typu cztery K, w ogóle przy kamerach, należy korzystać z dobrych kart, najlepiej z serii Endurance albo Endurance Pro. Są to karty właśnie przystosowane do takiego nagrywania ciągłego materiału w trybie pętli, czyli nadpisu. Dzięki temu one nie tracą tak szybko swoich właściwości, szczególnie tych swoich prędkości zapisu. Z dodatkowych rzeczy poprawiających jakość obrazu w tej kamerze to Main Color Vivid Plus, który poprawia kolory w naszej kamery, zarówno w dzień i w nocy. Dzięki temu mamy zdecydowanie lepszą jakość tego obrazu. Algorytm H D R, który poprawia nam jakość widzenia, szczególnie jeśli mamy do czynienia z dużymi kontrastami. Ewentualnie w nocy pomaga nam odczytać bardzo mocno tablicę i tutaj sprawdzałem to dość długo, bo tą kamerę testuję już kilka miesięcy i powiem Wam, że robi to naprawdę doskonale. Zresztą zobaczcie sami w filmie.
Jeśli chodzi o bezpieczeństwo w tej kamerze, no to tutaj tak, z nowości, których nie mieliśmy w poprzednich kamerach, mamy czujnik ruchu w trybie parkingowym. Ktoś nam się kręci wokół auta, kamera to wychwyci i go nagra. Później jak odpalimy silnik, dostaniemy informację, że było, tak, że było takie zdarzenie. Kolejną rzeczą jest wbudowany G-sensor, czyli czujnik grawitacyjny, który w razie jakby, jak wydarzy się nam jakiś wypadek czy kolizja, z automatu włączy nam nagrywanie i spowoduje to zapis w takim miejscu, że nie nadpisze nam się ten materiał później na filmie. E, ważną rzeczą jest też to, że możemy, tak jak w poprzedniej kamerze, żeby nie uruchomić zaraz nam tutaj trybu, uruchamiamy go albo drugim przyciskiem, albo właśnie, zobaczcie, wystarczy puknąć. Jeśli chodzi o nowość, no to tutaj w trybie parkowania mamy współpracę zarówno z U P zero trzy i z modułem zasilania U P zero cztery, tym znanym nam z Omni, gdzie możemy włożyć kartę SIM, ponieważ od października będziemy mieli aktualizację, która wprowadzi nam właśnie funkcje chmurowe do tej kamery. Podobnie te funkcje będą działały jak w kamerze Omni. Będziemy mieli zdalny dostęp do naszej kamery w trybie parkowania. Będziemy mieli podgląd, będziemy mogli zobaczyć, co się stało, jeśli się coś wydarzy, czyli ktoś nam stuknie w samochód albo na przykład ktoś podejrzany będzie się kręcił przy samochodzie, wtedy dostaniemy taką informację, film załaduje nam się na chmurę i będziemy go mogli obejrzeć. Rozwiązanie bardzo ciekawe, ponieważ no, powoduje, że ta kamera naprawdę no, daje nam coraz większe możliwości. Dodatkowo właśnie w tym trybie parkowania będziemy mieli geofence, czyli funkcję, która będzie powodowała, że na mapie będziemy mieli zaznaczony obszar. I jeśli nasz samochód wydobędzie, znaczy wyjedzie poza ten obszar, wtedy od razu dostaniemy powiadomienie, zostaniemy powiadomieni w aplikacji, że nasz samochód opuścił tą jakby tą naszą wirtualną mapę i te miejsca, które żeśmy sobie zaznaczyli. Więc tak naprawdę mamy darmowego ochroniarza, który cały czas zajmuje się tym, aby nasz samochód był bezpieczny. Mamy nagrywanie awaryjne, o którym Wam mówiłem, czyli ten G-sensor. Kolejną rzeczą jest A D A S, czyli system wspomagania kierowcy. System, który podpowie nam na przykład, jak ktoś nam wejdzie na pasy, że uważaj na przykład na pieszego.
Uważaj na pieszych.
Albo będzie szedł pieszy z boku, gdzieś tam kamera go wychwyci, podpowie nam uwagę na pieszego. System, który nam powie, że na przykład zmieniamy pas ruchu.
Zmiana pasa ruchu.
System, który no, tak naprawdę nam będzie pomagał w przeprowadzeniu auta. Tylko pamiętajcie, że te systemy to jest jednak elektronika, nie jest to połączone z systemem tym A D A S-u, który jest w samochodzie, więc tutaj brałbym pewne poprawki na to, chociaż powiem szczerze, że podczas testów byłem zdziwiony, ponieważ tak naprawdę celność była praktycznie sto procent.
Uwaga! Przód samochodu. Uważaj na przejeżdżających.
Dodatkowo kamera posiada wbudowany G P S, dzięki któremu możemy sobie zobaczyć później, gdzie byliśmy, z jaką prędkością się poruszaliśmy. Na mapie również możemy zobaczyć, gdzie, gdzie nasz samochód był w danym miejscu, z jaką prędkością się poruszał. No dobra, mamy kamerę przednią, mamy kamerę tylnią, podpinamy to sobie w samochodzie. I teraz pierwsze, co powinniśmy zrobić, to ściągnąć aplikację siedemdziesiąt mai, skonfigurować ją sobie, czyli założyć konto. Jak to zrobić, też znajdziecie w jednym z filmów. Zaktualizować taką kamerę, o tym też nagram wkrótce film, ale jest to bardzo ważna rzecz, ponieważ tak, jest to nowa kamera, cały czas wychodzić będą do niej jakieś poprawki, a jedną z takich poprawek ma być w październiku dodanie nam możliwości trybu pracy w chmurze, czyli coś, co znamy już z kamery Omni. Z nowości, jeśli chodzi o aplikację, jest to, że w modelu tym A osiemset dziesięć mamy możliwość podglądu z tylnej kamery na żywo, to czego nie mieliśmy w poprzednich modelach. Więc to jest, działa. Więc tak, mamy już kamerę przednią, widzieliście, duży wyświetlacz. Zaraz Wam ją włączę. Podłączamy sobie nasz przewód. Ja dzisiaj skorzystam z naszej stacji zasilania Terra tysiąc. No i podłączymy sobie naszą kamerę. Za chwilę odpali nam się nasza kamera. Mamy logo siedemdziesiąt mai. No i mamy informację, aby włożyć kartę pamięci. Włóż kartę pamięci. Włożyliśmy kartę. Tutaj każe nam sformatować. I teraz tak. Kamera już mamy nagrywanie. Czekajcie, postawię Wam tą kamerę tutaj. O, już mi się włączyło nagrywanie awaryjne wideo, czyli kamera wykryła wstrząs, czyli tak jakbyśmy mieli wypadek, uderzenie. Podpinamy kamerę tylnią. Mamy informację tutaj na... Patrzcie, zaraz Wam pokażę. Na ekranie. O, że odłączono kamerę zapasową, bo to się tak nazywa ładnie. No i dobra, kamerę mamy odpaloną.
I to kolejna rzecz, którą robimy tak naprawdę, to łączymy się z aplikacją, pobieramy aplikację siedemdziesiąt mai. Zakładamy sobie konto w aplikacji siedemdziesiąt mai. Jak to zrobić, możecie zobaczyć na jednym z naszych filmów. Dodajemy naszą kamerę do listy. Gdy już mamy listę, możemy albo się połączyć z nią bezpośrednio, wejść w ten, w, jakby połączyć się z kamerą, mieć podgląd na to, co się nagrało. Ewentualnie możemy wejść tutaj w te trzy kropki. Tutaj są wszystkie ustawienia, więc troszeczkę inaczej niż w poprzednich modelach, ponieważ tam się wcześniej łączyliśmy i tam mieliśmy wszystko. Tutaj mamy osobno ustawienia, a tam się łączymy tylko po to, żeby pobrać coś z kamery, ewentualnie mieć podgląd na żywo z kamery i wejść do albumu. Wchodzimy w ustawienia urządzenia i tak naprawdę wszystkie ustawienia mamy w tej chwili tutaj, te, które możemy w kamerze wybierać. Gdy połączymy się z naszą kamerą, widzimy podgląd. Tutaj mamy właśnie możliwość przełączenia na kamerę tylnią, tak jak wcześniej wspominałem. E, widzimy podgląd tego, co się dzieje tutaj w naszej kamerze. Możemy wejść sobie w album. No i tutaj pokatalogowane mamy tak to, jak widzimy. Czyli wszystkie filmy, wideo awaryjne, wideo z parkowania, filmy poklatkowe i zdjęcia. Możemy sobie zobaczyć nasze nagranie na osi czasu, tak jak zresztą widzimy. Tutaj datami mamy pokatalogo-, pokatalogowane, więc możemy sobie, możemy pobrać taki film, nałożyć efekty R S. Teraz Wam pokażę, poczekajcie, jakiś klip. No tutaj mamy. Mamy informację, jaka była prędkość, gdzie stał samochód, jakie było nachylenie, jaka była odległość od auta. Możemy też pobrać taki film. No, bardzo fajna rzecz, bardzo przydatna. O, patrzcie, teraz tutaj będzie jak jadę. Jak mogliście zobaczyć na tym materiale, kamera A osiemset dziesięć w secie jest bardzo ciekawym rozwiązaniem. No, siedemdziesiąt mai cały czas pracuje nad tym, aby ulepszać swoje kamery, aby robić nowe modele, z których będziecie mogli się cieszyć podczas jazdy, jak i podczas odpoczynku waszego auta na parkingu. Będziecie mogli czuć się bezpiecznie, a wasz samochód będzie cały czas chroniony. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, zasubskrybujcie nasz kanał i zostawcie łapę w górę. Na razie, do zobaczenia w przyszłych odcinkach. Cześć!